Cześć, witajcie kochani Pepkowicze, jestem w Pepco i na wstępie poproszę Was o polubienie mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, z dzwoneczkiem. Pod filmem macie link do Instagrama, będzie mi niezmiernie miło, jak polubicie mój Instagram, tam pokazuję całkiem coś innego i no jak zwykle proszę Was o komentarz dla logarytmu YouTube'a. Jak nie macie czasu, zostawcie jakiś znak po sobie po prostu. Ja Wam pokażę, jakie są śliczne osłonki. Patrzcie, takie zielone do powieszenia ze sznurem i zobaczymy cenę. Cena 25 zł. Bardzo ładne. O. No i słuchajcie, buźki. Chyba 20 zł. Jeszcze sprawdzę. Ja mam taką, pokazywałam Wam w holu. Zapraszam do moich holi. Tak, 20 zł. Mam taką tylko w odcieniu bardziej białym. Ta jest bardzo ciekawy, taki wazon. Słuchajcie, za 22 zł. Bardzo ładny kolor jest. Tutaj jest w kształcie takich wazony, słuchajcie. I zaraz Wam powiem. Cena 25 zł w kształcie takiej kuli. I tak to się prezentuje. Powiem Wam, różnie z tymi cenami. Raz małe są, raz duże, raz można znaleźć Pepco, raz nie. Ta osłonka jest bardzo ładna. Ona wygląda jak taka zrobiona. Kubki też są takie, słuchajcie, w galeriach. 15 zł. Bardzo, bardzo ładna. To może być do wykorzystania nie tylko jako osłonka na kwiatek, ale słuchajcie, nawet w łazience na jakieś przybory czy kosmetyki, no różnie. Tu mamy taką retro. Bardzo ładną też, ale patrzcie, nie ma ceny. Może na tej innej. Taka, słuchajcie, PRL 17 zł wzorowana, bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Śliczna jest, powiem Wam. I mamy taką białą, do tego można świecę też dokupić w takim stylu, 20 zł. No i mamy taki wazon zielony i takie są też zielone świece. Zachęcam do moich innych przeglądów, za 12 zł tam zobaczycie. O. I tak się to, słuchajcie, prezentuje. No i teraz mamy takie wielkie naczynie szklane, które może być wazonem, może być osłonką do wykorzystania jak tam potrzebujecie. Jest ciekawy, powiem Wam. I cena 50 zł. Tak się prezentuje. O. No i takie osłonki na nóżce.
Słuchajcie, 25 zł. Powiem Wam bardzo, ostatnimi czasy Pepco powiększyło swój asortyment. Dużo jest świec, doniczek, doszły pościele. Więc powiem Wam, że ten sklep jest konkurencyjny, jeśli chodzi o inne sklepy, o ceny i jeśli chodzi o jakość. Powiem Wam, że te produkty wcale nie są takie złe. Wszystko według mnie jest produkowane i tak w tych samych fabrykach, tylko naklejane inne naklejki. Więc jeżeli ktoś się snobuje, że ma z innego sklepu, to wiecie, może mieć z innego sklepu, ale z tej samej fabryki. To patrzę, słuchajcie, ale nie ma ceny. A jest ciężkie, jak nie powiem co. W środku jest cena, bez sensu w ogóle Wam powiem. I cena 35 zł. Ale uważam, fajna cena. Teraz te mniejsze. Nie wiem, czy uda mi się, słuchajcie, zobaczyć cenę, bo się odbija światło, ale cena 25 zł. O. Ceny powinny być, słuchajcie, tu z boku napisane, duże ceny. Nie każdy, słuchajcie, jest w stanie to rozczytać. Nie wiem, czemu jest taka dziwna polityka. I patrzcie, napis love, takie wazoniki i cena, no tu jest normalna cena, szkoda, że z tyłu 30 zł, a nie z przodu. Słuchajcie, trochę tutaj narzekam, ale to dlatego, że po prostu to utrudnia robienie zakupów nawet, słuchajcie, szukanie ceny. Nie każdy też jest w stanie tą cenę odczytać i nieraz ktoś może zrezygnować z zakupów z powodu tego, że nie jest w stanie odczytać ceny, a nie chce mu się sprawdzać. Tutaj też nie ma czytników, więc wiecie, by trzeba było do kasy lecieć. Nie zawsze te kasy są czynne, tak puste, bo są zajęte. Kolejki są 20 zł już w promocji z 30. Bardzo fajne są te poszewki. Ta mi się podoba, 20 zł. Tu ma takie pompony. Kolejna, słuchajcie, za 15 zł. Powiem Wam, że ceny są poduszek, poszewek bardzo konkurencyjne. Ta jest za 20 zł, takie pompony. I jest taka granatowa. Patrzcie, ile tego jest. Te już są po 15. Więc jest duży wybór. Ta jest też ciekawa, za 15. Ta jest bardzo ładna, taka retro.
I zobaczymy cenę za 15. Kolejna mi się podoba za 15. Z pomponami i jest jeszcze czarna. Słuchajcie, ta różowa, pudrowy róż jest modny w ogóle w ubraniach, ale też jako pościel, poduszki 20 zł. No i tak się to wszystko, słuchajcie, prezentuje. Jest tego naprawdę duży wybór, powiem Wam, kolorystyczny. No i do koloru do wyboru. I tutaj patrzcie, jaka fajna tacka, taki stolik. O, ma takie wymiary. I zobaczymy cenę. I cena, słuchajcie, 85 zł. Więc uważam, że to taka normalna cena. Nie wiem jak w innych sklepach, bo no, nie zwróciły mi się w oczy, ale tutaj jest kolejny stolik. W innych przeglądach będą inne. Też bardzo ciekawe w takim stylu, słuchajcie, boho. I do tego sobie można dobrać pufę, poduszki i mieć wszystko w innej stylistyce. I tutaj, słuchajcie, mamy takie dywaniki nawet, słuchajcie, za 25 zł. O, i takie wymiary. Średnica 70 cm. Znów nowość, jakaś poduszka, słuchajcie, fajna. Patrzcie, taka ala pufa za 50 zł. Taka poduszeczka. Dość taka ciężka, solidna wam powiem. I mamy fajne dywaniki. I dywaniki są po 30 zł. Takie wąskie, super. Patrzcie. I to jest rozmiar 50, 60 na 90. O, bardzo fajna cena. Coś takiego. Bardzo fajne wam powiem. Więc no jest tego, powiem wam, dużo. No i słuchajcie, ja wam życzę jak zwykle cudnego dnia i do następnego. Cześć!